Już na Węgrzech byliśmy razem, w Arłamowie byliśmy razem, na każdym wyjeździe.
Przeważnie na każdym, na każdym zgrupowaniu, yy,
No zależy, no, bo czasami mnie nie ma w osiemnastce, czasami.
albo czasami mnie nie ma, no i to jest różnie bywa.
Różnie bywa, różnie.
Ale jeżeli jesteśmy oboje, no to, to jesteśmy razem w pokoju i tak myślę, się dogadujemy.
Trzymamy się razem. Nie
Nie chcecie...
Jak idzie, to nie zmieniaj, wiesz jak to jest.
no, na razie nie.
Jest takie powiedzenie, nie?
Na razie się jeszcze nie pokłóciliśmy, także jest w porządku.
No co wy gadacie?
<laughs>
Dwa tygodnie i się nie pokłóciliście?
Na razie, na razie dwa tygodnie, dwa tygodnie, ale się dogadujemy bardzo dobrze, dlatego myślę, że, że nie ma co zmieniać.
Dokładnie. No ja zasypiam dużo wcześniej niż Radek, nie wiem, jakoś tak, tak jest umówione i śpię dłużej, jakoś tak pięć minut.
No to może dlatego się żalił, że, że chrapie.
Nie, wiesz dlaczego, bo tak mi się wydaje, że ja tak czuwam nad nim, wiesz, bo wolę, wolę właśnie tak patrzeć, jak sobie śpi, tak słodko, nie, nie będę go, wiesz, budził czy coś.
No, pilnuję, pilnuję.
No i tak to właśnie jest, to jest chyba taki typowy, taki...
Nie, zauważyłem tak, y, taką...
Taki typowy Darek Trela, wiesz, bo Darek Trela też lubi przyjść, w kołderkę się otulić i iść do łóżeczka, dlatego...
<laughs> Po same uszy.
<laughs> Dlatego to jest chyba też taki...
Nie, zauważyłem taką zależność, że nastawiamy budzik na tam y, siódmą czterdzieści pięć, to Radek wstaje pierwszy, a ja drugi, nie? Tak od kilku dni tak zauważyłem, że tak codziennie tak samo, nie?
No wiesz jak to jest, bo... Ja daję radę sobie wstać wcześniej, wiesz, ogarnąć się, bo Bartek już później, muszę go zbierać sam z łóżka tego, żeby, żeby móc sobie wstać, załatwić się potrzebę i, i umyć, umyć się właśnie, dlatego.
No. Higiena.
Komu z make-upem schodzi dłużej?
No myślę, że ja tutaj make-upu nie używam, dlatego... Nie ma... <laughs> Myślę, że nawet jakbym używał, to by nic nie, nie dało rady, więc...
<laughs> Nie trzeba tejpować.
<laughs> Nie trzeba tejpować, nie trzeba malować niczego.
Nie, no tak nie spędzamy za dużo czasu przed lustrem. Nie ma co układać za bardzo.
Bartkowi się trochę daszek tutaj robi tego, ale...
No, jak ciepło, jak słońce, wiesz, razi, to, to zakrywam sobie.
Tak, tak, to jest taki, taki...
A, jest takie o.
Taka fryzurka.
Nie no, od roku.
Od, od piaskownicy, co? <laughs> To...
<laughs> Nie, od roku, odkąd przyszedłem tu do Piasta, jakoś tak na samym początku znaleźliśmy wspólny język z Radkiem, można powiedzieć, no bo jest młodszy ode mnie rok, więc jakiejś różnicy wielkiej nie ma. A dogadujemy się tak od samego początku, więc, więc trzymamy się razem.
No, wiesz jak, wiesz jak to jest, jak przychodzi ktoś nowy i jest młody, to tym bardziej się, tym bardziej się trzymamy razem, bo wiesz jak to jest, starsi się trzymają razem, młodsi się trzymają razem, no i, i myślę, że my jakoś tak, tak się skumplowaliśmy i tak jest do dzisiaj.
Trzeba go wziąć pod skrzydełka, no.
Bartek się chwalił, to ja mogę się, ja się mogę pochwalić, że, że Bartek, że Bartek ta, że Bartek zaproponował takie coś.
A, nie chwaliłem się. Masz tak wybitnego nauczyciela, nie no.
Bartek, jak większość osób w klubie wie, że potrafi angielski, zna się na tym bardzo dobrze.
Nie no, nie przesadzaj.
Ach, skromny człowiek, samokrytyczny, nie no, tak, tak poważnie, poważnie to, to jak byliśmy już na obozie w Arłamowie, no to padł temat właśnie mojej matury, no i powiedział, że nie będzie problemu z tym, żeby, żebym sobie wziął jakieś materiały czy coś, że...
Maturę zdałem i tyle, nie no. Nie ma wielkich rzeczy. Na razie podpowiedziałem mu y, dwa słówka, także <laughs> to jest wielki postęp, nie?
Dwa słówka, tak, tak.
Jakie to były dwa słówka?
Eee,
No, to, to jest poza anteną, wiesz?
Nie wiem, nie pamiętam.
Poza, poza anteną to...
<laughs>
Nie, no to wiesz, no odnośnie tej matury to... To właśnie stricte, stricte właśnie pod zadania maturalne, dlatego, dlatego myślę, że się dogadujemy pod tym względem, no a, a jeżeli chodzi o jakieś inne przedmioty, to z matematyki i z, pols- z polskiego to, to już nie, to chyba tylko angielski.
A, jest tak. To nie, to już nie ja.
Znajdzie się odrobinkę czasu wolnego, czy to po...
Po treningu czy po obiedzie.
Po obiedzie, po obiedzie, no przeważnie po obiedzie właśnie.
Różnie.
Bartek tam sobie albo siedział na internecie, albo se kimał, coś tam se zamulał, ja tam se brałem albo tą książkę, albo na internecie właśnie też tam coś, jakieś przydatne słówka do tego angielskiego, no i coś tam zawsze się warto było pouczyć. Jak była pogoda, to na balkonie sobie siedzieliśmy właśnie i też miło spędziliśmy sobie czas, żeby się trochę pouczyć, no i...
No ale nie w słońcu, bo nie wolno w słońcu.
No nie, no w słońcu wiadomo, że nie, no bo to osłabia, ale to też jest witamina, nie?
Dokładnie.
Witamina chyba D, to jeżeli dobrze pamiętam.
Tak.
No i to jest bardzo korzystne dla, dla ciała i dla naszej energii, no.
Tak, no tak, masz rację.
No.
Zgodzę się.
Z angielskiego, z polskiego i z matematyki, no bo to jest chyba kla- klasyka.
A z dodatkowego?
Z dodatkowego to z W F u może jeszcze bym zdał. Czy nie? No dobrze wiedzieć, bo tego, tego właśnie nie wiedziałem.
O!
Bartek mógł coś takiego powiedzieć, czy jestem rozśpiewany, czy nie. Wiesz co, dwadzieścia cztery na dobę u nas chyba leci nad w telewizji i radio i cały czas, cały czas te hity, które...
Nie no. Radio, no, albo puszczamy z internetu właśnie sobie jakiś muzy- jakąś muzyczkę przed meczem.
Albo z internetu, no.
No może przed sparingami nie, bo to nie jest, to nie jest tak jak mecz ligowy, ale przed meczami ligowymi puszczamy na przykład takie motywujące polskie piosenki hip-hopowe. Różne takie. Tak, żeby, żeby człowieka coś zmotywowało, żeby się podnieść na duchu.
No, dokładnie. Ale widzę, że nakuwasz, nakuwasz na mnie, że, że mam powiedzieć o góraleczce, tak?
Góraleczko!
<laughs> Góraleczka, wiesz co?
A to góraleczka to tam obok, Mateusz Matras.
Góraleczka to tam masz Mateusz Matras i, i myślę, że Darek Trela. Na początku, jak jeszcze byłem z Darkiem Trelą, jak byliśmy chyba pierwszy raz tutaj na obozie, no to właśnie chyba on zaczepił we mnie tą piosenkę, bo cały czas ją puszczał.
No. No.
Taka monotonia, no codziennie chyba z kilka razy leciała. I jeszcze tam jego hity tam z Krakowa.
Tak.
No i myślę, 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 no ze Skawinki i myślę, że to właśnie tak, tak zostało we mnie jakoś, no i, i teraz właśnie wspominaliśmy sobie z Bozia, który pojechał, to też było Góralu czy ci nie żal.
Skawinki. O, tak jest.
No, no i myślę, że tak, takie śmiechowe piosenki, żeby właśnie był humor, żeby była zabawa, no i, i myślę, że miło sobie takie posłuchać, nie?
Dużo myślisz, wiesz?
Tak sobie właśnie myślę, no i tak powiem ci.
Cały czas myślę, no myślę, że myślę.
No bo co ja ci powiem, nie lubię dużo mówić, wolę dużo myśleć, wiesz?
No okej, okej. Okej, okej.
No, no, tak, tak właśnie jest, no.
Okej.
No, płakaliśmy za nim dzisiaj całe popołudnie, ale jakoś, jakoś się trzymamy, właśnie make-up zrobiliśmy sobie. Ja chyba tra- tragicznie aż tak bardzo nie wygląda, ale, ale, ale to dla niego, to dla jego dobra, no.
Podkrążone oczy, nie? Całą noc nie spałem, no.
No co, no będziemy mieli z nim bardzo dobry kontakt. Jest Skype, jest nasza klasa.
Tak. Nasze, no.
No, Twitter, tak, tak.
Twitter, nie? Tak.
Dlatego myślę, że no pewnie, że starzy znajomi.
Gadu gadu. <laughs>
Wiesz, jak to będzie, kiedy jak się spotkamy po latach, to miło będzie powspominać, nie?
Tak.
Te czasy.